Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj kolejny odcinek z serii The Nightmare House dwa. Jest ze mną mój wystraszony kolega.
Debiłów czwarty! Debiowulf czwarty.
Tak, yy, za nami widnieje plakat, który był na dzisiejszym manifestie. Yy, przeciwko ACTA. To było nasze hasło reklamowe. W, no, w niedługim czasie wrzucimy film z materiałem z tego, z tego właśnie manifestu i sami ocenicie, jak było. A więc teraz kontynuujmy grę.
Nie! Nie!
Jeszcze nic się nie zaczęło.
Nie!
Hm, dobra, więc
Zaczynaj. Jak mi zimno jest.
to jedziemy.
Ja się cały trzęsę.
Dzisiaj ja wygrałem marynarzyka.
No kurde.
<laughs>
Zaczynasz?
No, ale będziemy srali po gaciach.
Kurde, powtórka z tydzień temu. Ja pierdzielę, to jest ładowanie, nie przejmuj się tym.
Okej.
Po ciul to zaczynać? No prolog jest skończony, chłopie.
To prolog, ale jeszcze jest dużo gry. A widzowie nie mogą czekać. To chyba możemy ominąć. Już to widzieli, co? Nie da się?
Naciśnij Enter.
Fuck, kurwa!
To już było!
Ale to już było.
Właśnie. Teraz jesteśmy w jasnym pomieszczeniu.
Może przygłosić trochę.
To się frap się zrobi. Znaczy, w Sonym. Aha, chodzi ci... Dojeb. Dojeb full.
A, przepraszam chwilę, nie widać mnie. Ola, będzie sra. Dawaj, kurwa, moją kołdrę. Upizga. Jest chyba z minus trzydzieści w tym domu.
Dobra, zostawiam tu taki mały niesmak. Ja pierdzielę! <laughs> Nie! Nie!
Jeszcze nic się nie stało.
Nie! Nie!
<laughs> Dawid, bo sobie, bo sobie ktoś coś pomyśli. Możesz wziąć dłoń z mojej szyi? Czuję się niepewnie. Jeszcze ta gra mnie straszy. Spierdalaj, bo mnie wystraszysz, ja cię znam. Ja pierdolę.
Sorry, nie będę cię straszył, masz tą kołdrę.
Kurwa, super. Dobra. Jesteśmy znowu. Kurwa, tą kołdrę musiał sobie chyba przywiercić do głowy. Nie widzę efektu basu.
Super, system się spierdolił. Nienawidzę jakiejś pier... Co mnie przesunęło?
A rozdzielczość zmieniłeś na H D Ready?
No. Znaczy rozdzielczość jest H D, nie full.
No, H D Ready, żeby było.
Nie, jest H D w grze.
No, siedemset dwadzieścia.
Nie.
Większa?
No dziewięćset sześćdziesiąt.
A wiesz, że to jest niepotrzebne i będzie dość długie, niepotrzebne formatowanie, konwertowanie, skracanie, scalanie, zmniejszanie megabajtów pliku i takich...
Ty się tym zajmiesz.
Ja pierdzielę, czarna robota.
Kurwa nie działa?
Radio nie działa.
No znowu kurwa komputer. Dzisiaj pozwoliłem sobie trochę zagrać w trybie Rambo.
Głośniej i pamiętaj, że głośniej musimy mówić.
Tak, dzisiaj postanowiłem zagrać trochę w trybie Rambo. Będę biegł kurwa nie zatrzymując się. Praktycznie.
Jeżeli... Jeżeli mógłbyś ten... To żebyś właśnie tłumaczył takie angielskie dialogi, żeby widzowie mogli wiedzieć, o co mniej więcej chodzi w fabule.
Eee,
I najlepiej nie ruszaj się z miejsca, bo coś zaraz może się spierdoli. Zepsuć.
jakaś pizda, coś gadałem przez radio, że coś się dzieje, że chcę z nami pogadać, zadać mi kilka pytań. Tylko musimy najpierw zobaczyć, bo to jest tylko taki komunikat przez radio był. No. A chuj to tłumaczyć, ta gra nie ma fabuły.
Ja pierdzielę, w tej grze już chyba nic nie może wystarczyć. Wszystko zostało wyssane w prologu.
Chyba. Nie wiem. Ludzie pisali, że warto kontynuować, więc...
No.
Kurwa. Nienawidzę. Ciemnych, pierdolonych szpitali psychiatrycznych.
Ja się nigdy nie boję wózków metalowych, znaczy łóżek metalowych. Kibel, kurde. Dobrze, że nie jest obsrany. <laughs>
O, o kurwa, czekaj.
Koleś zgubił buty jak srał. No, kulturalnie trzeba wsadzić pozostałą resztę na swoje miejsce. Ja pierdzielę.
Się z... Mogliśmy do umywalki jeden wsadzić do śmiechu.
Nie podobają się takie kraty.
Coś na P S mi kiedyś wyskoczy i przestanę kurwa zaglądać.
Hmm.
Świetnie.
Idziemy, idziemy. Zawalona ściana.
Hmm. Specjalnie, nie? Żebyśmy szli tutaj. Kurwa, sala operacyjna. Ja pierdolę.
Nie lubisz sal operacyjnych?
Pewnie, że nie, kurwa, wyskoczy mi jakiś zombie ze sztyletami.
Weź wózek inwalidzki, z wózkiem inwalidzkim zawsze się każdy czuje bezpieczniejszy. No, i chodź, chodź człowieku z tym. Jak komuś przywalisz z kółka, to człowieku już nie wstanie.
No to będzie mój talizman. Tylko że kurwa nie, muszę najpierw to otworzyć.
Nic się nie dzieje. A to śmietnik. Może jest jakaś amunicja?
Tak, kurwa, do ręki chyba. Nie mam broni. Mam. Kulturalnie zamknę drzwi.
Nie lubię zerżniętych kucharzy siekierą.
Ale
Ale wytrysk!
O kurwa, jakieś haki.
Wiesz co chciałem powiedzieć właśnie?
Kurwa! Wiedziałem. Nie! Pierdolony bas. Aż się za głowę <laughs> złapał. Jebaniec. Ja pierdolę. Jak ten bas na kurwa i strach robi. Pierdolę, zaraz mi znowu wyskoczy na plecach i ze śmietnika może.
Nie.
Kurwa!
Prolog, człowieku, prolog. To jest niemożliwe, człowiek, przecież prolog został wyssany do cna. Tu już nie ma momentu, w którym...
Chyba na drzwi nie mogę <laughs> zamknąć, jebaństwo trzyma.
Hmm. Robisz kółko.
Czy tam mam iść?
Musisz się wrócić.
Nie, dobrze, tu mam iść. Aha, teraz... Co to kurwa było? Jakiś...
Nie mam pojęcia.
<gasps> Jakiś sap.
Coś się dzieje strasznego.
O.
Minecraft wersja dwa zero!
Ta kontynuacja, kurwa.
Teraz potrzebujemy drewna.
Making the keyboard. Cupboard. O, apteczka, bo mi przy... Kurwi, kurwa. Widzę, że masz mój topór. E, myślę, że już go nie będę potrzebował. Otworzę drzwi dla ciebie, żeby cię zobaczyć. Coś w tym stylu. Nie rozumiem dok dokładnie. Nie, nie jestem jakiś zaskakująco dobry z tego angielskiego, ale mniej więcej dla siebie, dla własnej, no, własnych potrzeb rozumiem, o co chodzi.
Danger. Kurwa. Mm, zaraz.
Przed tymi drzwiami jakby się troszeczkę przycięło, tak jakby <clears throat> ładowało pewien skrypt. Ja już jestem przygotowany na wszelkie lakie wystraszenie.
Bez sensu, powinien...
W Half-Life'ie by cię chyba to pocięło.
No, powinienem się zabić. Czekaj. Kurwa, co mnie podciągnęło? Drabina? Góry.
Tam nic nie będzie oprócz przejścia na dalszą część mapy.
Aha, jak mam tam wejść?
Hmm. Daj, czekaj, strzałka, strzałka, kurde. Daję jasno do zrozumienia, że coś masz chyba przesunąć. O, bo tak, tak mi się chyba zdaje.
Ja pierdolę. To gówno może.
No, no.
A, chyba idzie. O, poszło. Pierdolę, wolę z latarką tam wejść.
Ludzie, manifest to był czat.
<laughs> Będziemy, będziemy w telewizji, biją na pewno.
No, w miastowej na pewno.
Kurwa, wybiegł na środek ulicy.
Zobaczycie już niedługo.
Pojeb, kurwa.
Ja pierdzielę.
O chuj. O chuj. Ja pierdolę. Nie przesadzaj. Kurwa, bardziej mnie wystraszyłeś niż to, co się stało.
Ja nadaję, ja nadaję klimatu tej grze.
Czekaj. No, pierdoli coś. Jakieś zabezpieczenie. No, no. Zaraz będzie zmiana, bo za bardzo dużo lejesz. Nie ma żadnej tej? O kurwa. To mi się nie spodobało.
Jak ja lubię nalewać herbatę obok ludzi w strasznych grach.
Poczekam, aż to zrobisz.
Nie rozleję ani kropli.
Kurwa, lej to szybciej, bo mnie wkurwiasz. Ja pierdolę.
Ja pier... Nowe spodnie!
Czekaj, bo sobie przyjebałem drzwiami.
Matka mnie zabije.
Ty nie masz matki.
Mam.
Tak?
No, mogę ci udowodnić.
Jak?
Wczoraj mnie biła.
<laughs>
<laughs> To było najgłupsze, co można było powiedzieć chyba. Patrz, tu mam siniaka.
Spierdalaj.
Pistolet! A gdybyś go ominął, to byś już zaciula...
O. Masz go. Co tam kurwa znowu coś widzisz? Pa. Doktor se gada, nie? Coś przerywa. Pa. Kurwa! Pierdolone kuloodporne szyby. To chyba nasza koleżanka. O, o.
Co masz, co zamierzasz zrobić? Nic.
Nie wiem, powinna zostać.
Zniknęła.
Ja pierdolę! Winda. Coś mi zdaje, że to będziemy robili zmianę?
Patrzcie, jak się kurde oblałem. Co to? Co to? Co to kurde jest?
<laughs> A czemu tu liście? Dobra, wsiadaj. Bio. Akurat było zapisywanie gry. Do kolejnego chaptera, bodajże. Nasze dzieło, kurwa.
Tarcza szmato.
Dzięki za herbatę.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Cześć, ci podkręcę.
Ty! Kamera się strąciła, czy kam...
Nie.
Spada winda.
Kamera nie wydaje takich dźwięków. Patrz na bok, może, może coś będziesz ten... Żeś widział, w którą stronę to leci.
Jedziemy!
Rozpier... Rozwal to.
Jezu! Czekaj, tu, to mnie interesuje.
Rozwaliło się. No.
Ja pierdzielę, znowu jak zacząłem grać, znowu padłem!
Miałeś chyba wysiąść z windy. <laughs>